Mam piękne białe ząbki. Mam pięknego, fajnego nerfa, który strzela dużo. Mam białego pieska, tralala, który się tam sikał, tralala. To jest jego kibel, tralala. Ma swoje zabawki, tralala, które mu się podobają. Mam strzałki, mam domek na drzewie, mam Steve'a, mam laptop, mam znaczek biblioteki publicznej. Mam świętego Jana Bosko. Mam piękną, dużą szafkę, tralala. To do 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 do, to do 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 do. Du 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 ru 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 ru. Tu tu ru ru tu ru ru.